Co jeszcze Ukraina będzie musiała oddać Amerykanom, żeby móc skapitulować przed Rosjanami? Czy w tą stronę pójdą negocjacje? Czy czeka nas rozejm, czy czeka nas pokój, czy czeka nas kapitulacja? Między innymi o tym porozmawiamy w programie Polska, Europa, Świat. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marek Tejchman. Łączymy się ze Zbigniewem Parafianowiczem po to, żeby porozmawiać o, no właśnie, jesteśmy Zbyszku, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy po rozmowie Trumpa z Putinem, którą Trump Zełenskiemu zrelacjonował. Jesteśmy po zwodowaniu przez Amerykanów pomysłu tego, żeby oni w jakiś sposób przejęli pod kontrolę ukraińskie aktywa energetyczne, być może elektrownie jądrowe, ale nie tylko jądrowe. No i jesteśmy po całym szeregu wypowiedzi o tym, że już za chwilę będzie rozejm i w zasadzie po bardzo małej ilości realnych działań po stronie Rosjan. Co się dzieje? Gdzie jesteśmy, w którą stronę idziemy?
No tak, to wszystko wygląda źle, jeśli nie coraz gorzej po prostu z każdym dniem. Trump po pierwsze rozmawia ponad głowami Ukraińców z Rosjanami, po drugie używa nieprawdy, mówiąc o sytuacji na froncie czy też wokół Ukrainy. Nie bierze pod uwagę Europy w tych rozmowach. Chce, żeby Europa dopraszała się o udział w tym rozwiązaniu i robi bardzo dużo ustępstw pod adresem Putina. W zasadzie po stronie Amerykanów ciągle są możliwości nacisku na Putina. To są właśnie te sankcje finansowe i działania w dziedzinie energetyki. Natomiast Amerykanie po to wszystko nie sięgają. Trump po prostu oferuje kolejne ustępstwa i kolejne prezenty daje Putinowi. I to jest na przykład ta kwestia związana z zawieszeniem w działalności obserwatorium, które badało losy dzieci porywanych na terenach okupowanych. To jest wbrew pozorom bardzo ważna kwestia, bo porywanie dzieci z terytoriów okupowanych to jest powód, dla którego MTK ściga Putina i zawieszenie tej działalności, no to jest to ogromna przysługa, którą Amerykanie zrobili Putinowi. Kolejną sprawą są doniesienia Reutera o tym, że zawieszono współpracę pomiędzy amerykańskimi agencjami wywiadowczymi a Unii Europejskimi agencjami wywiadowczymi w kwestii walki z zagrożeniami hybrydowymi ze strony Rosji. No to dotknie też Polskę bezpośrednio, bo to dotyczy wydarzeń takich jak na przykład podpalenia hal produkcyjnych, sklepów, to dotyczy sytuacji takiej jak współpraca pomiędzy wywiadami przy zapobieganiu spiskom, na przykład atakom na samoloty cargo, o których pisał New York Times przed kilkoma tygodniami. Ta współpraca została, może nie tyle współpracy wywiadowczej, ale ten format po prostu współpracy został wygaszony, zawieszony według agencji Reutera. Także to jest kolejny ukłon ze strony Amerykanów pod adresem Rosjan. Następną rzeczą jest kwestia powtarzania przez Trumpa tej propagandy o tym, że ukraińskie wojska dostały się w kocioł w obwodzie kurskim. To jest podbijanie narracji kremlowskiej, która zdaje się mówić, że sytuacja jest nie do odwrócenia na froncie, że sytuacja jest tak tragiczna, że w zasadzie Ukraińcy powinni od razu się poddać, bo już nie ma sensu po prostu walczyć.
A tak nie jest, jak rozumiem. To
Nie, no tak nie jest.
okrążenie pod Kurskiem jest mitem, który Trump, jest po prostu kłamstwem Putina, które powtarza Trump.
Jest fikcją. No o tym piszemy też w magazynie Dziennika Gazety Prawnej. Po rozmowach ze źródłami po stronie ukraińskiej, po przeanalizowaniu wszystkich danych, które są dostępne na ten temat, no to jest fikcja. Ukraińcy wycofują się ze stratami z obwodu kurskiego, ale w sposób kontrolowany. Nie ma mowy o żadnym kotle. Wycofali się z Sudży, nie zostawiając tam oddziałów, które mogłyby zostać zniszczone, czy też wzięte do niewoli w sposób masowy, czy też taki na dużą skalę przez Rosjan. Zresztą też no, powołajmy się po raz kolejny na doniesienia agencji Reutera, która jest no, raczej nie zawodzi w przekazywaniu informacji z kręgów władzy wokół Trumpa. Ta depesza Reutera mówi o tym, że Trump dostał kompletny raport wywiadu amerykańskiego na temat sytuacji w obwodzie kurskim i w Sudży i tamtej tezy o kotle na Ukraińcach po prostu nie było. To były rzetelne doniesienia służb na temat tego właśnie, jak Ukraińcy w sposób w miarę zorganizowany, z dużymi stratami, ale w miarę zorganizowany po prostu z obwodu kurskiego się wycofują. Wycofują się z obwodu kurskiego, próbując na przykład organizować działania.
Poczekaj, Zbyszek, to oznacza, że Trump bardziej wierzy Putinowi niż swojemu wywiadowi?
Trump zmyśla, Trump po prostu tworzy pewne fakty i to nawet ma jakieś racjonalne podstawy, bo jeżeli on próbuje stworzyć rzeczywistość alternatywną w postaci właśnie takiej, że mówi o kotle, z którego no, po prostu Putin nie dorżnął tych żołnierzy, którzy w tym kotle się znaleźli, no to on sugeruje w ten sposób, że Putin wykonał jakiś ukłon w stronę Ukraińców i Ukraińcy powinni być mu za to wdzięczni. Krótko mówiąc, tworzy fałszywą rzeczywistość, w której Ukraińcy powinni, Zełenski powinien się coś odwdzięczać za coś Putinowi. No ale ta rzeczywistość nie znajduje potwierdzenia w dokumentach amerykańskich służb wywiadowczych, no, o czym właśnie pisze Reuters. Trump dostał kompletny raport na temat sytuacji w obwodzie kurskim w Sudży, gdzie po prostu zaprzeczano tezom, które amerykański prezydent wygłaszał publicznie.
Ale wiesz,
Także w tym sensie jest to zaskakujące i dość szokujące.
Zbyszek, ten świat kłamstw nierzeczywistych przenosi się na rzeczywistość w taki sposób, że jak rozumiem, jedyne takie bardzo ważne narzędzie uderzające w Rosjan, czyli dronowe ataki na przemysł rafineryjny ukraiński, są zawieszone. Czyli coś, co było realnym zagrożeniem dla Rosjan. Po drugiej stronie, jak rozumiem, jest bardzo niejasna obietnica nieatakowania obiektów energetycznych, która przestaje być tak krytyczna w sytuacji, w której zaczyna się wiosna i która dodatkowo jest, jak rozumiem, niejasna zupełnie.
No tak, to jest sytuacja, w której, bo spróbujmy to rozebrać na czynniki pierwsze. Samą istotę jakby rozejmu, jeśli chodzi o działania w powietrzu, czyli ataki za pomocą dronów, pocisków manewrujących i balistycznych. Gdyby ten rozejm miał obowiązywać po całości, czyli obydwie strony decydują się na zaprzestanie działań w powietrzu, to ten rozejm byłby korzystny przede wszystkim dla Ukrainy, bo Ukraina na lądzie mogłaby się po prostu przegrupować, zrotować oddziały na Donbasie, dostarczyć amunicję, zasoby do tych oddziałów, które są w Pokrowsku, czy w Kupiańsku, czy pod Czasiw Jarem. No ale w sytuacji, gdy to jest rozejm dotyczący tylko infrastruktury energetycznej, to tak jak mówisz, no i zbliża się wiosna, to już nie ma takiego znaczenia w tym momencie. 20-stopniowe, nie będzie 20-stopniowych mrozów, które mogą spowodować obniżenie morale ludności ukraińskiej. Także poza wszystkim też nie ma czego już bombardować na Ukrainie, jeśli chodzi o energetykę nieatomową, czyli te elektrociepłownie, które po prostu przez 2 lata były niszczone konsekwentnie przez Rosjan, one w większości po prostu już są niesprawne. Ukraina czerpie energię głównie z elektrowni atomowych, z tak zwanych rozproszonych źródeł energii, które jest ciężko zbombardować, i z importu przede wszystkim z Węgier i ze Słowacji prądu. Także z punktu widzenia Ukrainy rozejm dotyczący infrastruktury energetycznej niekoniecznie jest korzystny, no bo tak jak wspomniałeś, cała siła uderzeń poza granicami ukraińskimi na terenie Federacji Rosyjskiej, celem tych uderzeń i cała siła jest skierowana właśnie na rafinerie, na bazy naftowe, na to zaplecze, które pomaga Rosjanom prowadzić wojnę przeciwko Ukrainie, zaopatrywać wojska rosyjskie w paliwo. Czy też w ogóle, jeśli chodzi o rafinerię, no to uderzenia w rafinerię mogą też powodować niepokoje społeczne w Rosji, no bo to po prostu może doprowadzić do zachwiania dostaw w CPN-ach rosyjskich. Także w gruncie rzeczy ten rozejm, który Trump przedstawia jako wielki sukces swoich negocjacji, jest korzystny przede wszystkim dla Putina. On byłby korzystny dla Ukrainy, gdyby obowiązywał w powietrzu po całości, po obydwu stronach. Wówczas byłby korzystny dla Ukrainy. Aspekt energetyczny sprzyja przede wszystkim Putinowi w tej chwili.
A powiedz mi, Zbyszek, na ile według ciebie realne jest to, żeby Ukraińcy zostali zmuszeni do tego, żeby... Ja rozumiem, że Putin dąży do tego, żeby powiązać rozejm już z realnymi ustępstwami politycznymi, żeby je wprowadzić. I jak gdyby logika jest taka, że gdyby Ukraińcy na początku się nie zgodzili na ten duży ruch, a więc teraz Amerykanie i Rosjanie przyjęli założenie, że pchają ich wspólnie w tą stronę. No i to trudno mi jest sobie wyobrazić, żeby Ukraińcy mogli przez długi czas się opierać tej woli.
No, mają jeszcze trochę czasu i zasobów i możliwości stawiania oporu. Jeśli to będzie czas długi, załóżmy perspektywa roczna, no to będą mogli pozbawiać w ten sposób wiarygodności sojuszniczej, pozbawiać Trumpa tej wiarygodności sojuszniczej. Natomiast jeśli chodzi o trend taki długookresowy, no to walka bez wsparcia amerykańskiego, czy to politycznego, czy amunicyjnego, czy sprzętowego, no nie wydaje się mieć perspektywy w sensie długofalowym. Natomiast no, Ukraińcy zdają się mówić, że oczywiście są zainteresowani pokojem, bo nie mogą nic innego w tym momencie generować, jeśli chodzi o narrację, ale nie są gotowi zgodzić się na te ustępstwa, które proponuje Trump, na te ustępstwa polityczne. Zauważ też, że Trump, ten kolejny prezent, moim zdaniem bardzo ważny i bardzo duży, który Trump daje Putinowi, to jest doprowadzenie do takiego rozszczelnienia stanowiska Zachodu w kwestii negocjowania porozumienia na Ukrainie. Czyli krótko mówiąc, Trump dał to, czego żądał wiceminister spraw zagranicznych Gruszko w swoim memorandum, które opublikował i przekazał państwom zachodnim w grudniu 2021. To memorandum zawierało ultimatum pod adresem Zachodu, między innymi demilitaryzację wschodniej flanki NATO, ale jednym z punktów tego memorandum było założenie, że porozumienie w tej sprawie będzie podpisywane osobno ze Stanami Zjednoczonymi i osobno z NATO, czyli krótko mówiąc NATO pojmowanym jako Europa, jako ta część powiedzmy, która przez Rosję jest wskazywana jako podżegacz wojenny, jako ktoś, kogo trzeba wyłączyć w ogóle z tego mówienia jednym głosem przez świat Zachodu. No i polityka Trumpa w zasadzie de facto doprowadziła do tego, że w tej chwili świat Zachodu no to są rozmowy pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi, no i gdzieś z boku jest właśnie Europa, czyli zrealizowany został ten punkt z memorandum wiceministra Gruszko na niekorzyść po prostu Europy i na niekorzyść wschodniej flanki NATO. Także to jest kolejny bardzo praktyczny wymiar tej polityki, którą Trump uprawia wobec Rosji, tego resetu za wszelką cenę, tej ponownej wiary w to, że Rosja może mieć oblicze państwa cywilizowanego, zachodniego, oblicze Kiriła Dmitrijewa, czyli tego takiego Miedwiediewa 2.0, którego Putin wystawia właśnie do kontaktów z Amerykanami, tym menedżera, człowieka wykształconego w Stanach Zjednoczonych.
Który jeszcze nie wypił dostatecznie dużo, jak Miedwiediew. Nie,
Jeszcze nie wypił dostatecznie dużo, natomiast może pochwalić się tytułem MBA, który uzyskał na Harvardzie i studiami na Stanfordzie, czyli jest właśnie taką fikcją po prostu nowoczesnej i skłonnej do współpracy ze Stanami Zjednoczonymi Rosji. On ma zaoferować właśnie.
ale wiesz, Zbyszek, ten właśnie chciałem jakby zmierzać teraz do tego wątku, który ty wprowadzasz i jakby spróbować zastanowić się, co to dla nas oznacza. To znaczy, bo jeżeli jest tak, wracając do tego na różne sposoby rozumianego resetu, wygląda na to, to jest bardzo ciekawe, że Trump generalnie bardzo dużo mówi o zasobach energetycznych. On jakby bardzo mocno się posługuje takim językiem dostępu do surowców, do zasobów, bardzo jasno definiuje te kwestie energetyczne. Energia też w związku z tym, co dzieje się generalnie w gospodarce światowej, staje się znowu bardzo ważnym tematem, no bo rewolucja związana ze sztuczną inteligencją, rewolucja związana z komputerami kwantowymi oznacza również konieczność wygenerowania olbrzymich zasobów energetycznych. No i ja mam takie wrażenie, że bo myśmy parę tygodni temu rozmawiali o tym, że celem Trumpa w tym resecie może nie być taki wielki odwrócony Kissinger, czyli ta relacja z Chinami, ale że jakby istotniejszy może być Iran, to znaczy zmniejszenie zaangażowania Rosji na Bliskim Wschodzie i zmniejszenie poziomu wsparcia dla Iranu albo wejście w Rosji w rolę jakiegoś negocjatora będzie redukowało szansę na duży regionalny konflikt na Bliskim Wschodzie, który byłby angażujący dla Stanów Zjednoczonych i w związku z tym to jest korzystne dla Stanów Zjednoczonych. Ale też dochodzi teraz ten drugi element, to znaczy Rosjanie z punktu widzenia logiki Trumpa mogą rzeczywiście mieć dużo mu do zaoferowania, jeżeli celem jest pozyskiwanie zasobów energetycznych. I teraz jeżeli będziemy tak rozumieli tą logikę, no to i posłuchamy tego, co mówi Trump, no to jest tak, że Rosja jest gospodarczo-energetycznym sojusznikiem, a rywalem jest Unia Europejska jako instytucja, jako gospodarka. I Trump to bardzo jasno mówi, to znaczy uważa, że on użył takiego sformułowania, że Unia Europejska powstała po to, żeby screw United States, żeby zrobić w konia Stany Zjednoczone. On definiuje Europę jako zagrożenie z tego powodu, że my jesteśmy dużym eksporterem, mamy nadwyżkę w handlu towarami ze Stanami Zjednoczonymi. No jeżeli by przyjąć taką logikę, no to nie jest tak, że to jest błąd to, co robi Trump, tylko to jest logika, w którą będzie podążał. Oczywiście tutaj, jak to mówię, to od razu trudno jest przyjąć założenie, że jest jakaś długoterminowa logika w tym, co robi Trump, ale zmierzam trochę do tego, że być może my idziemy w stronę świata, w którym nie jest nawet, że dwutorowo ktoś rozmawia z Rosją, ale to są dwa podmioty będące po tej samej stronie, tylko być może po tej samej stronie jest Ameryka i Rosja.
To bardzo prawdopodobne niestety, bo myślenie Trumpa o tym resecie z Rosją, ono dotyczy kwestii makro. Dlatego Putin po prostu nie oferuje żadnych ustępstw na Ukrainie. On zdaje sobie sprawę z tego, że Amerykanie poproszą go o rozwiązanie kwestii irańskiej, o pomoc w rozwiązaniu kwestii irańskiej, czyli o pomoc w rozmowach o programie atomowym Iranu. Wiedzą, że są bardzo przydatnym dla Amerykanów podmiotem, jeśli chodzi na przykład o wiedzę o ruchy dżihadystowskie na świecie. I tu mówimy o ruchach dżihadystowskich, które mają takie ambicje globalne, czyli o takim, jakby to powiedzieli marksiści, o obliczu internacjonalistycznym, czyli właśnie o organizacjach takich jak ISIS w Khorasan, czyli nominalnie ISIS z Afganistanu, ale tak naprawdę ISIS, który przede wszystkim działa w byłych republikach radzieckich, tak jak Uzbekistan, Tadżykistan, czyli krótko mówiąc, no Rosjanie mają wgląd w działalność tego globalnego ruchu dżihadystowskiego i wiedzę o tym, jak współpracować z Amerykanami na rzecz tego, żeby jakaś forma państwa islamskiego się nie odrodziła. Kolejna kwestia to jest Arktyka, czyli współpraca w wydobyciu za kołem podbiegunowym. No i tutaj też zbiegają się cele Putina i Trumpa. Gdy Trump mówi o Grenlandii, no to mówi językiem separatyzmu, mówi językiem wspierania ruchów rozłamowych w stosunku do Danii, czyli też zbliża się tutaj w interesach do Rosji. Kolejnym punktem no, są wspomniane Chiny, czyli kwestia tego, żeby Rosja zajęła przynajmniej neutralne stanowisko w amerykańskiej rywalizacji z Chinami. No i w końcu ta energetyka, o której wspomniałeś, bardzo ważny punkt, bo jeżeli przyjmiemy założenie, że Stany Zjednoczone z OPEC-iem plus, w tym z Rosją, działają na świecie jako regulator, jeśli chodzi o ceny nośników energii, no to Europa ma problem i wszyscy, którzy ze Stanami Zjednoczonymi rywalizują, mają problem. Z jednej strony oczywiście Amerykanie mogą użyć energii, czy też w podaży na rynku energii jako broni przeciwko Rosji, ale mogą to postrzegać też w drugą stronę, czyli mogą z Rosją współpracować przy kształtowaniu cen surowców na świecie, aby osiągać tym korzyści. Stany Zjednoczone nie są tak jak w latach 70. czy 80. zależne od Bliskiego Wschodu i od wydobycia surowców na Bliskim Wschodzie, są producentem surowców energetycznych i w tym momencie, na tym etapie jakby historii są zainteresowane przede wszystkim możliwością kształtowania cen na rynkach, czyli współpracy w ramach karteli, w ramach organizacji, które mogą te ceny dyktować. Także te interesy też tutaj, jeśli Amerykanie dobrze to rozegrają, mogą się zbiec z interesami rosyjskimi. Także rzeczywiście tych pól współpracy w takim wymiarze makro, w wymiarze globalnym jest dużo pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją, także jeśli na to spojrzymy z tej perspektywy, to polityka Trumpa wydaje się być logiczna i konsekwentna. Przy czym no, musimy mieć tego świadomość, że to się odbywa naszym kosztem.
I dla nas ryzykowna. No właśnie, no i teraz
Absolutnie, to się odbywa naszym kosztem.
Ale naszym kosztem jako Polski, czy naszym kosztem jako Europy?
I Europy, i Polski, bo oczywiście no tutaj wchodzimy tak naprawdę w taką epokę, w której o Stanach Zjednoczonych będziemy myśleć w kategorii sojusznika i gwaranta bezpieczeństwa i rywala. Rywala na polu właśnie gospodarczym, czy też państwa, które prowadzi sprzeczną z interesami polskimi politykę wobec Rosji. Wydaje mi się, że ta rola jest, w sensie nie mamy wyboru, jako sojusznik w takim układzie asymetrycznym możemy nie mieć wyboru, jeśli chodzi o współpracę przy programach tak jak F-35, czy dywersyfikowaniu zakupów uzbrojenia i po prostu musimy brać to, co jest na stole, jeśli chodzi o właśnie tą rolę, która nie zawsze jest rolą taką sojuszniczą w pełnym tego słowa znaczeniu, tylko te interesy nam się rozjeżdżają.
No tak, ale jeżeli Trump będzie uzależniał, bo zmierzam teraz do tego, że co jeżeli Trump będzie uzależniał tą gwarancję bezpieczeństwa, jaką tylko Stany Zjednoczone są w stanie dać, i to będzie gwarancja bezpieczeństwa wzmocniona tym, że ma dobre relacje z Rosją, więc w związku z tym będzie nas chronił przed Rosjanami również tym, że jest z nimi dogadany, będzie warunkował tą ochronę tym, że my będziemy działali w imię interesów amerykańskich przeciwko Unii Europejskiej, która jest z kolei naszym głównym partnerem gospodarczym i której dobra sytuacja bardzo konkretnie przekłada się na sytuację polskiej gospodarki.
No to prawda i to jest dylemat dla polskiej dyplomacji, bo wchodzimy w taki etap gry bardzo wielowymiarowej i w gry, w której oceny nie są zero-jedynkowe, tylko po prostu czasami pełni się rolę różnorakie w stosunkach z sojusznikami. Przy czym ja bym nie przeceniał tej roli Polski jako gospodarki, która może mieć fundamentalne znaczenie dla rozgrywania Unii Europejskiej przez Trumpa. Jednak mimo wszystko to peryferyjne położenie w Unii Europejskiej, ono może paradoksalnie, jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, grać na korzyść Polski, czyli krótko mówiąc, jakaś próba takiego schowania się może nie, bo to zabrzmi jak doktryna nasza chata z kraja. To nie jest dobra droga w tych czasach, natomiast na pewno nie odgrywamy takiej roli w światowej gospodarce, która miałaby predestynować nas do tego, żeby Trump stawiał na Polskę jako na główny taran, czy też klin, który miałby rozbijać Unię Europejską. Mimo wszystko, jeśli chodzi na przykład o politykę celną czy handlową, no to ona jest w domenie Komisji Europejskiej, także tutaj niespecjalnie mamy wybór, jeśli chodzi o podejmowanie jakichś proamerykańskich decyzji, na przykład w tej kwestii. Funkcjonujemy jako całość w ramach Komisji.
Bardziej myślałem o jakiejś Bardziej myślałem o jakiejś takiej polityce regulacyjnej, na przykład dotyczącej kwestii cyfrowych czy finansów, ponieważ Trump działa w interesie też wielkich amerykańskich korporacji. Ale kończąc, Zbyszku, ostatnie pytanie, bo użyłeś tego sformułowania, przypomniałeś takie hasło, przekleństwo polskiej polityki XVIII-wiecznej, nasza chata z kraja, czyli takiego uciekania od bycia zaangażowanym w politykę międzynarodową. No nie brak teraz w Polsce takiego myślenia o tym, że jakby wycofajmy się, stójmy z boku, po co się angażować, po co być zaangażowanym we wsparcie dla Ukrainy. Dlaczego nasza chata z kraja jest w gruncie rzeczy dla Polski niebezpieczna?
Nie no, to jest droga na manowce. No to usłyszałem od jednego z polskich dyplomatów taką tezę, no, która wydaje się być zasadna. Albo będziemy dążyć do maksimum i prężyć muskuły, czy też grać powyżej swojej wagi, albo nas nie będzie, albo będziemy po prostu będziemy tym kompotem, czy też sałatką, o której mówił niedawno Zełenski, komentując rolę Ukrainy w tych rozmowach amerykańsko-rosyjskich. I tutaj doktryna nasza chata z kraja jest pułapką. Ta doktryna, w którą Polska wejdzie nieuchronnie, bo nie mamy wyboru, ta doktryna będzie polegała na dywersyfikacji, na po prostu na szukaniu bezpieczeństwa tam, gdzie ono jest do uzyskania. I tutaj nie mówimy o tym, że teraz postawimy na Turcję i w ten sposób Polska będzie bezpieczna, czy postawimy na Francję i francuski parasol atomowy i będzie bezpieczna. To jest fikcja. Chodzi o to, żeby z każdego tego scenariusza, z każdego koszyka wyciągać coś, co jest dla polskiego bezpieczeństwa korzystne. W przypadku Turcji to jest przemysł zbrojeniowy i możliwości współpracy w zakresie produkcji po prostu sprzętu, który jest Polsce potrzebny. W przypadku Francji to może być częściowo, to mogą być częściowe gwarancje z parasola atomowego francuskiego, który oczywiście jest nieporównywalny do parasola amerykańskiego, no bo też tutaj podajmy liczby. Francja ma 300 głowic nuklearnych, w tym nie ma żadnej głowicy taktycznej nuklearnej, czyli tej, która jest z niskiego stopnia eskalacji, jeśli chodzi o ewentualne starcie z użyciem broni nuklearnej. Stany Zjednoczone mają 5000 głowic nuklearnych, a Rosja 5500 głowic nuklearnych, także wystarczy podać te trzy liczby, żeby zrozumieć, dlaczego parasol atomowy francuski jest pewnego rodzaju tylko elementem dodatkowym do polskiej polityki bezpieczeństwa. Natomiast ta polityka siłą rzeczy będzie polegała na wybieraniu z tych koszyków tego, co po prostu jest najbardziej atrakcyjne. Wybieranie szynki, a nie suchego chleba z tego koszyka i korzystanie, próba budowania, takiego dziergania, tkania tej polityki bezpieczeństwa z elementów, które są dostępne w tym markecie, w którym tych produktów jest po prostu coraz mniej.
Dziękuję bardzo, Zbigniewie, za takie podsumowanie.
Dziękuję.
Znowu pesymistycznie muszę powiedzieć, ale rzeczywistość Przynajmniej w słowach Trumpa zmienia się bardzo szybko. W działaniach Władimira Putina niestety nie. Zbigniew Parafianowicz, Marek Tejchman, Polska, Europa, Świat. Bardzo serdecznie dziękuję.